Siema, Downy. To znowu my.
Siema.
Trzeci odcinek z Phasmophobii i ogólnie teraz troszeczkę zmienimy zasady gry. Mianowicie my będziemy mówić, jakie my mamy sugestie, ale jaki to jest duch, okaże się na następnym odcinku.
Tak jest.
Także piszcie w komentarzach, jaki duch obstawiacie. Jeżeli ktoś zgadnie wszystkie duchy przez serię, tam nie wiem, ile będzie odcinków jeszcze, z 8, z 9 przynajmniej na razie, ten dostanie gifta. Także zaczynamy. Tradycyjnie Tanglewood Drive to jest chyba, czy coś takiego. I ciśniemy. Nagraj 3 unikalne firmy, zrób 3 unikalne zdjęcia aparatem i zrób zdjęcie ducha, także w miarę wpyte. Trudne, kurde.
Dobra, ja się wpierdalam po korki.
A może weź załóż latarkę na głowę, czy nie?
Ej, bez kitu, no bo... Dobra, ale to zaraz ogarniemy.
I co ja biorę? To, to i to. A nie to wziąłem, dobra, muszę kamerę wziąć. Ja zawsze kamerę biorę.
Ja se świecę ufałką.
Ale psycha ci spada.
Dobra. Wiem, wiem, ale już biegnę.
A to jest koszmar.
Chciałem korki tylko odpalić, luz guma.
Dobra, ja szukam orbów.
Nie, już mam latarę.
Nie świeć.
Generalnie w piwnicy czysto.
Wstydzioszek się trafił. Ej, to ty drzwi otwierałeś?
Mm, nie.
Drzwi się gdzieś otworzyły. Albo zamknęły. Kość tu jest.
No, zrób zdjęcie. Mi się wydaje, że coś jakby się tak rolowało, że...
Czekaj, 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 czekaj. Zamknij wszystkie drzwi, zamykaj wszystkie drzwi. Tutaj to można światło zapalić. Ty albo ufałką chodź i szukaj drzwi, co nie? Ej, patrz, i tutaj jest but. To tutaj gdzieś się musiały otworzyć. Sprawdź te drzwi, sprawdź te drzwi.
Czysto, czysto.
A te? A gdzieś tu?
Okej.
Tu jest zimno chyba, czy nie?
Ej, UV, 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 pa!
Pa, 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 pa.
Rób fotę.
Dobra, stawiam tu kamerę, ty.
A no tu zimno jest. Ile? 5 stopniów.
Czekaj, zaraz przyjdę.
Dobra.
Ej, wstawię czujnik ruchu, co tam?
Możesz, no.
Tylko zaznaczę, że mamy ultrafiolet, żeby tego nie przegapić potem, dobra. Dam dwa czujniki. Albo dam trzy czujniki tam nawet.
Dobra.
W tym pokoju, w kiblu dam.
Ja biorę książkę, biorę docy i sól.
Dobra. Ej, jest EMF.
Jest EMF? Ile?
Czekaj. 3.
Przeszedł ty przez sól.
Gdzie tu się światło jakieś O. Pa, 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 i tu, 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 tu. Ej, zapisał!
Zapisał?
Ta. No dobra, czyli już mamy wszystkie dowody.
No to już mamy dowody.
Wpisy ducha, albo poltergeist, albo demon, albo myling. Demon na 100% wykreślamy. I moim zdaniem to jest poltergeist, bo rzucał.
No, bo on już by napierdalał.
Chociaż poltergeist chyba Ej, a czekaj, mam pomysł. Wiem, jak to robili ci.
Poltergeist chyba rzuca w pizdę.
Patrz, patrz, patrz. Znoś tu wszystkie rzeczy na to, na kubkę zrzuć. Ja to oglądałem u proplayera, nie wiem, jak to się ten... Patrz, znoś wszystkie rzeczy tu na kubkę.
I on to ma rozjebać, ta?
Jeżeli to rozkurwi w sekundę, to znaczy, że to może być poltergeist. W sensie przy hancie chyba to, wiesz, rozrzuci. Dobra, niech będzie coś takiego. Wideo mamy nagrać z duchem, ta?
Chyba ta. I zrobiliśmy fotę.
No to musimy przedmiot moim zdaniem znaleźć pierw.
Ogólnie... Ja pierdolę, widziałem go.
Hehe.
O Jezu. Zawał. O Boże. Ja już biorę te...
Halo!
Wziąłeś te do gadania?
Halo! Ale po co do gadania? Przecież on nie odpowie.
Jak nie odpowie?
No przecież już masz dwa dowody, nie może ci odpowiedzieć.
A, bez kitu.
Musimy zrobić misję, no. On w kiblu siedzi, obsraniec.
Gdzie są jakieś te kryjówki w razie co?
Oj, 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 coś mrygło.
Dobra, ale no demon to nie jest, nie?
Nie, no nie ma szans, przecież on by huntował na koszmarze od razu.
Ej, ty może krucyfiksa przyniosę, tak żeby...
Po co? To jest ciota jakaś. Oj!
<laughs> No.
Rzucił czymś. Ale mało rzuca ogólnie. Ty tu jest zimno też. Opa, jest ręka.
Ej, to życzenia spełnia! Powiedz, że chcesz zobaczyć ducha.
No ale to na kamerę byś musiał iść.
No to idę, kurwa. Chcesz kadzidło, czy masz?
Mam. Czekaj, muszę kampę se znaleźć. Garaż niezawodny. Jak mnie znowu wyciągnie, to już poddam się chyba.
<laughs>
Ej, czekaj, a co robi Mylink jeszcze tylko?
Mamy link.
Mylink. Mylink to bardzo głośny i aktywny duch. Wątpię. Aha, właśnie dźwięki. On wydaje dźwięki?
Nie no, nic nie było słychać generalnie.
No to zaczekaj jeszcze, bo może ja się wywalę, żeby to nie było fajne. Najpierw może... W sensie wiesz, o co mi chodzi.
No to podniosę rękę i powiem, że chcę, żebyś się wstał, nie?
A da się tak?
No z tego, co oglądałem, to chyba tak.
Aha. Dobra, czekaj, spróbuję go nagrać jeszcze głosówkę, żeby mi nagrał.
Ej, ale musisz mu zrobić zdjęcie, oprócz nagrania. I ta kamera to tak tylko przed kiblem trochę sięga. Może jeszcze jedną.
Kurwa, on tu jest. O!
Hunt.
O! O Jezu.
<laughs> Ty, nagrałem go.
Puść!
Dalej fiksuję.
Cii.
Przestało fiksować. Ty. Nagranie powinno być na ścianie, nie?
On gada dużo. I nie rozrzucił tej kubki.
Nie wiem, czemu nie ma tego nagrania na ścianie, boję się, że się nie nagrało.
Bo debilu nie umiesz obsługiwać.
No nie, no było rec i było, że się zapisuje, debilu.
Jak jesteś głupi... Jak jesteś głupi, to się nie dotykaj. Daj to profesjonalistom, a nie. Do roboty cię przyjąłem, a ty nie umiesz nagrać ducha, bo jesteś debil i tyle.
Coś było rec i było, że się zapisuje.
Milcz, leszczu, milcz.
Pierdol się.
Aha, dźwięk też się nie zapisał. Odpalił telewizor ogólnie on.
Nudzi mu się.
Ciii.
A może więcej kamer rozstawimy? Poczekaj tam, idę z kamerą.
Nie gada już. Mylink. Mylink. Mlekołak. Mielink. Mascarponing. Mbappe. O!
Mekambe.
Mbappe! Mbappe!
Ty, widzę go! Nagrywa się. O, jak cię goni. <laughs> Ty, ja to widzę. <laughs> Ty rzucił w ciebie. Ej, koniec.
Idiota, Mbappe to był. Nie zaliczyło, że... On tu łazi.
No, znowu miałem zapisywanie. Mam nadzieję, że to się tym razem nagrywa normalnie.
Co tu jest?
Co?
Ja to nie gram w tę grę chyba, ty.
A co się stało?
No daj spokój.
Ej, no dźwięk jest, a czemu nie ma filmu? Dobra, teraz ja idę na niego, bo...
Won stąd idziesz i robisz zdjęcia, a nie.
A czemu ty nie robisz zdjęcia?
No zrobiłem, ale nie udało mi się, bo akurat znikał, jak mu robiłem.
Nie no. A lewym czy prawym się robi?
Prawym. Dawaj ten, że chcę zobaczyć ducha i...
Nie.
Powiedz do niego Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe. Mekambe.
Mam Beppe.
Mbappe. Halo.
No weź to rękę i ręką.
A gdzie jest ręka?
Lewą ręką. Tu jak idziesz, to w prawo i tu na podłodze powinna leżeć.
A ty zrobiłeś ręką?
Nie, nie, ja nie ruszałem. Oj, oj, oj!
Nie!
<laughs> Uciekaj!
Uciekam.
<laughs> Już. Jeszcze raz.
Zjadł mnie.
<laughs>
A ja w szafie.
Ej, no i co? No i jest nagranie.
Jest?
No, zrobiłem normalnie.
A ja miałem normalnie nagrywanie, miałem zapisywanie.
Dobra, jesteś debil. Dobra, to jest... Naszym zdaniem to jest nasze zdanie. Wy zgadujcie, widzowie, co to jest i macie odpowiedź w następnym odcinku.
<laughs>
Dobrze powiedziałem?
Dziękujemy.
Także nara.
Zajebiście powiedziałeś. Nara.